Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery sto Baby Challenge. I jak widzicie, nie ma już z nami e, Chase'a. O Jezus. Mm. Wyprowadziłam go. Wy... Tak jak ustaliliśmy, dałam mu chyba pie... Ile ja mu dam? Tysiąc, tak mi się wydaje. Ale myślę, że lepiej będzie, jak będziemy dawać pięć tysięcy. I myślę, że będę robić tak, że po prostu następne dziecko wprowadzę jakby do niego. On teraz nie mieszka nigdzie, w sensie jest tym takim bezdomnym simem jakby. E, I po prostu e, jak, będę, jak wprowadzę do niego następną osobę, to tam im dam pięć jakby za tamtą i cztery za niego, bo dam teraz tylko tysiąc, czyli dziewięć tysięcy dam. E, I jakby to będzie taka motywacja, bo w sumie to mamy siedem tysięcy i nam to wystarcza, no nie, bo w sumie niedużo wydajemy. No ale musimy trochę tych pieniędzy pozdobywać. On mnie denerwuje. Fryz. O, dobra. A, i teraz tak. Mm, Chloe, Chloe, Chloe. E, możesz pójść się wysikać. Mm, wykąpać. Potem oglądać jakiś tam... Albo jeszcze możesz się zająć siostrą. To jest siostra? Nie, to jest brat. O, o. I'm sorry. <laughs> Zmisgenderowałam. Przepraszam. E, e, okejka. Okejka naklejka. E, I lecimy. Zobaczymy, kto dalej się obudzi. Następny. O, mamy Caroline. E, no to... O Jezus. Kocie, musisz się do mnie przytulać w tym momencie? Dziękuję, do widzenia. E, ty w sumie nie chcesz nic za bardzo, ale zobaczymy, jak, jak tam z jedzeniem stoimy, bo mogłabyś coś dorobić ewentualnie, jak nie mamy. No właśnie, tak średnio stoimy. Ale ty w dzisiejszym odcinku, jeśli się nie mylę, w związku z tym, że e, Chase się wyprowadził, to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No właśnie, musisz zajść w ciążę. Jakkolwiek by to nie brzmiało. E, I tak, ty nie masz chyba zaczętego jakiegoś nowego związku, tak mi się wydaje. Więc poszukamy jakiegoś losowego gościa na mieście po prostu. Czemu nie? Okej. Mm, I ty, Sophie. E, mm, tak, to możesz się wykąpać. I potem jedzenie zrobi twoja mama.
Możesz tak powiedzieć, jak masz ochotę. A, już będzie to jedzenie, dobra, to nieważne. E, to tak, e, weź porcję. E, ty wzięłaś już. E, ty... Sophie, tak? Sophie? Tak, Sophie, dobra. Też weź porcję. Natalie też możesz wziąć porcję. Mm, Kelly, tak? Dobrze mówię? Tak, dobra. Też możesz. Charlie. Ty jesteś średnio głodny, ale możesz poprosić tą kobietę, żeby cię wykąpała, więc... A, tu jest zajęta. Dobra, to czekaj, żeby tu cię wykąpała. Czas na kąpiel. I ty. Okej. Okay. Piąta rano trochę wcześnie na wstawanie, mam wrażenie. W sensie, nie wiem, ja na przykład nie wstaję o piątej rano. Jakby... Hmm. W sensie, ja mam jednak stosunkowo blisko do szkoły, więc może dlatego, ale... Mm, no. Mm. Aha, okej. Ktoś wam umarł w rodzinie? Świetnie. Nie, tobie umarł tylko? Ktoś? No to pewnie jakiś tam, nie wiem, ktoś tam. O, właśnie, no na przykład ona. Yy. Okej. To twój ojciec jest czarodziejem? I mean, dobra. Um, to teraz tak. Ech, bo nie pamiętam, ty masz pracę, a ty, Sophie, ty był... Ty... O Jezus. Mama mi kazała otworzyć, jak mi się przeciąg zrobił w pokoju. Świetnie. Dobra. Przeciąg sobie zrobię po nagraniu. Teraz może niekoniecznie. Okej. A my zrobimy tak, że ty poczekamy do tej ósmej i wtedy tobie weźmiemy jakąś pracę dorywczą, a ty musisz jeszcze umiejętność, jaką masz tą umiejętność programowania. E, to będziemy rozwijać programowanie teraz w takim razie. <clears throat> mm, graj w grę. Z starcia. E, to nie jest programowanie, co ja odwaliłam. Mózg, trzeba użyć mózg, okej. Dobra. E, możesz zhakować. To dostaniesz może za to jakieś pieniądze, albo i nie. Chloe, ty jaką tam... <clears throat> Ty masz wszystko, ale pracę mu możesz zrobić. A, a nie, ci im i tak nie weźmiemy prac dorywczych, no bo są w szkole jakby. Ale dobra, przynajmniej mogą pracę domową odrobić. A jakby mi się udało jeszcze dzisiaj ogarnąć, żebyś e, wzięła i... Czy to muszę małe dziewczyny jedzą, czy nie jedzą, czy co robią? Miałyście jeść. Kelly, Natalie, here you go. Wiem, że powiedziałam w całej kolejności, ale to było takie generalne, a nie, że imionami wołam jakby, nie? Więc...
E, Caroline sobie coś maluje. I teraz, gdyby udało się zrobić tak, żebyś ty, moja droga Sophie... E, nie, nie. Ty, moja droga Sophie, złego się kliknęłam, właśnie miałam takie, hmm, co? Coś nie działa. E, gdybyś osiągnęła teraz ten poziom, to bylibyśmy w stanie zrobić tak, żebyś jeszcze dzisiaj się wyprowadziła, zanim twoja mama zajdzie w ciążę i wtedy by była szansa na bliźniaczki. Ale jestem pewna, że nie zdążysz rozwinąć e, tak szybko e, tego... Hmm, e, czy ty się umyłaś? Umyłaś się. Dobra, teraz idziesz jeść. Proszę. Wiecie? Wiecie. Jak tam idzie z waszymi, e, z dorastaniem chodziło mi. Dobra, dwadzieścia sześć dni mamy. Okej, bo długie jest życie, to spoko. Mm, masz. No właśnie, nie rozwiniemy jej teraz. To może w następnym odcinku ją wyprowadzimy. Może się uda. E, dobra, a ja chciałabym zobaczyć, jak tam z waszymi umiejętnościami. No widzę, że jest nawet nieźle. Okej. Dobra, ogarnie się. Mm, a teraz tak, ty wziąłeś żarcie, wziąłeś. To teraz tu. I teraz, e, moje drogie, tak. A robimy... <clears throat> Możesz baw się lalkami, a ty możesz baw się też lalkami. Nie będziecie się razem bawić lalkami. Mogłabym kliknąć baw się lalkami z, ale to mi czasami nie działa, nie wiem czemu, więc... I co? Ty się nie bawisz lalkami? Bawisz się, tylko ona cię podnosi, okej. Mm. Jak tam z tym programowaniem? No nie uda ci się, ale możesz skończyć hakować to przynajmniej. No chyba, że. No jest tam jakaś szansa. Co ona tak długo to hakuje w ogóle? What? A co, ty jesteś smutna, bo? Bo wiem, że jesteś całkiem sama, ale wyjdziemy dzisiaj na miasto poznawać jakiegoś faceta. Spoko. A ty masz komunikację jeszcze słabą też, więc możesz na razie z nim pogadać, a potem możesz bawić się tym czymś. A ty, nie wiem, możesz pobiegać, ale generalnie to robić, co to masz ochotę, dlatego że ja teraz się skupiam na Sofii bardziej niż na tobie. Albowiem chciałabym ją dzisiaj wyprowadzić.
No, spóźniłaś się do szkoły trzy i pół godziny, ale powiedzmy, że to niechcący. Co? Spadaj! E, dobra, to idziemy tak. Ty płacisz rachunki. Yy, płacisz rachunki? O, właśnie to. I weź też pocztę od razu. I lecimy na miasto poznać kogoś. Dobra. A gdzie możemy pójść? Do galerii sztuki? Dlaczego ona jest goła? Dobra, nie, nie mam pojęcia. Mm, możemy pójść do galerii w sumie. Powiedzmy, że to będzie ok. A Jezus, mam całe biurko w sierści kota. Powiem wam, że generalnie to jest tragedia, jak ma się cztery koty. No ale są takie słodziaśne w ogóle. Nie wiem. No jakoś tak. Dobra. A lecimy dalej. E, mamy tu jakichś ludziów. E, Bako. O, Bako. Czy on nie jest naszym sąsiadem? Nie, to nie tu. Ale on jest, y, on mieszka tam w... Ziom. Spadaj. Y, on mieszka w jednym z tych takich apartamentów właśnie w Sunshine.
Ah. Very nice.
Spróbujemy od razu tak do niego uderzyć w ten sposób. I tak... E... O Jezus, no nie idź, ziom! Ogarnij się. Dobra, zaraz go zaprosimy tu po prostu. A ciebie może poprosimy o autograf, bo moglibyśmy go sprzedać ewentualnie. Jak już tu stoimy? No halo. Weź się ogarnij, kobieto. Ona tak nie miała na nazwisko, więc y, chyba kogoś, za kogoś wyszła. Daje nam autograf. Ona to nie jest ta gwiazda, to tak super rzadko daje i ona jest zawsze mm, nope, nie dam ci. Nie ma szans, wyceń. Jak wycenimy, to chyba więcej za niego dostaniemy, tak mi się wydaje. O, so you see. I mamy czterysta simoleonów darmowych. A teraz tak, e, my potrzebujemy charyzmę, więc... E, hmm. Ja bym tu poznała po prostu jakichś ludzi. Um, przywitaj się z nim. Um, w sensie, jak mówię ludzi, mam raczej na myśli facetów. Bo kobiety to tak nam średnio są potrzebne. Ale ty chcesz siku, więc proszę, idź siku. Mm. I zaproś tu tego Bako.
Dobra, poznałaś go świetnie, idź sikać. Się jeszcze w kacie. O. To ta toaleta? W sensie, że tamta jest niedamska, nie? Tak, okej. Jak to? Dlaczego nie zostałaś? No ja chciałam, żebyś szóstkę miała. To jest nienormalne. Ja się tak starałam. Dobra, nie wiem. Rozwijaj promowanie się zawsze. Dobra, w takim razie będziemy cały dzień na mieście. Mam dość, bo oni się w ogóle nie słuchają, co ja do nich mówię. No i gdzie jesteś? O, tu jesteś. Dlaczego to w ogóle tak dziwnie wyglądasz? Ty zawsze inaczej wyglądasz. Bo to jest twój ten e, letni taki strój. Dobra, zaczniemy tak. Wiem, że jest źle, ale chodziło właśnie o to, że będziesz gadać do ludzi, nie? Bo to tu jesteś, no. Nie? Nie? Ogarnij się, to ci spadnie szybciej. Mm, coś nie idzie. No dobra, to na razie pogadamy do niego przyjaźnie, a potem zaczniemy flirtować. Może jak pogadamy z nim... Nie, nie a, porozmawiaj to było. Ja myślałam, że to było pożegnaj. A, może jak z nim pogadamy, to to spadnie, bo wiecie, że chodzi o to, że towarzyską, to będziemy towarzyscy. Proszę, tutaj pochwal mu strój. No ale gdzie ty leziesz? Przecież dopiero przyszedłeś. Jak ty jesteś nienormalny. O, metro. Poszedł do metra. Okej. Nawet nie wiedziałam, że to jest metro, w sensie, nie? Okej, okej. Um. E, dobra, zrobimy tak. Jak już tu jesteśmy, możesz ćwiczyć opowiadanie historii, bo od tego charyzma rośnie, jeśli się nie mylę. A tu nie możesz wejść, dobra, męska, już pamiętam, sorry. Nie dyskutowanie. Opowiadanie historii. Bo mi chodzi o charyzmę. Tak, to charyzma ci rośnie? Tak. Bo potrzebujemy szóstego poziomu tutaj, więc możemy wbić równie dobrze. Czemu nie? No ale jaki masz problem? Dobra, spadaj do domu, Caroline. Okej. Eee, teraz może być tylko Armagedon, bo tak zawsze jest jakieś dużo simów w jednym domu. I na przykład nie mam, nie, nie, nie. Więc zobaczymy, jak tam będzie.
Okej. Okay. I teraz tak, e, zastopię szybko i robimy tak. Jak ty się masz? E, się masz bardzo dobrze. Mm, możesz sam korzystać? To możesz sam, to rób to sam. E, ty, moja droga, gdzie ty jesteś, jeśli mogę wiedzieć? Tu jesteś, okej. <clears throat> Okay. No to tak, lecimy. Czy to nie było nocników? Tu był. To proszę skorzystać z nocnika. Potem powiemy komuś, żeby cię wykąpał. Albo mm, tu poproszę kąpiel. Ty ją wykąp. Dalej Chloe. O. Mm. Będziemy musieli zjeść coś wszyscy, więc w sumie równie dobrze możemy zobaczyć e, to. Ile tego jest? Jedno. Aha. Tego jest dwa. No to słabo stoimy z jedzeniem, z tego co widzę. Więc możesz zrobić, dlatego że twoja matka nie da rady, bo jest nieogarnięta. E, więc tak, proszę. Wykąp się. Skorzystaj. I potem dalej zobaczymy. E, Sophie, nie przeglądaj sieć. Ty w sumie jesteś w miarę ogarnięta, więc zrobisz lekcję i pójdziesz spać. Może dadzą ci szóstkę jutro. Dzisiaj wydaje mi się, że średnia szansa, że pójdziemy spać przed tą dwudziestą czwartą, ale trudno. Dobra. Mm. A ty co, no nie możecie wykąpać tam? Okej, i wszyscy ludzie głodni, proszę. Karolina, byłaś głodna? Byłaś, dobra. Mm, weź porcję. Eee, ty nie jesteś głodna. Ty wzięłaś. Eee, weź. Weź, nie płacz. Mm, jak skorzystasz z nocnika, weź. Okej. No i albo w przyszłym, albo w jeszcze następnym odcinku już będziemy e, chcieli zachodzić w ciążę. Tak mi się wydaje. E, I tak, e, myślę, że zrób lekcję i idź spać. Wiem, że te projekty trzeba zrobić, no nie, ale e, znaczy no nie trzeba, one są tak dodatkowo. Właśnie z tym dodatkowo nie do końca ten, bo e, Jak one są dodatkowo, to chyba nie będę ich robić, bo o, nie bardzo nam starczy na to czasu. Dobra, ty już idziesz spać. Czy ty, tobie już kazałam się jakoś spać? Tak, kazałam, dobra. Czy ty, mój drogi, idziesz spać? Nie, ty na razie jesz, ale ty pójdziesz jeść, okej. Chyba już wszyscy wzięli jedzenie, więc ja to schowam. I teraz tak, e, okej. Oj, e, ty chyba się zsikasz w pieluchę z tego co widzę, ale zobaczymy, spróbujemy. Okej, jak skończyłaś jeść, mm, a jesteś wyspana, ale chcesz, żeby ktoś cię wykąpał, okej. To poprosisz Majdanaka, okej. Czyli dzisiaj nie wszyscy pójdą spać, z tego co widzę. Średnio z tym. O. A ty dokąd idziesz, jeśli mogę wiedzieć? Czemu w jakimś takim dziwnym miejscu ten talerz? Dobra, nie wiem, nie będę pisać. Ale możesz e, bawić się lalkami. No i proszę. No dobra, ja mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapy w górę i subskrypcję. A dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się. No i cześć!